Dzień dobry Państwu. Było już o ropociągach, gazociągach, kablach elektrycznych, podwodnych, naziemnych oraz telekomunikacyjnych, ale jak do tej pory nie pochyliłem się nad kwestią wody pitnej na świecie. I dotarłem do opracowania, którego między innymi autorem jest Globalna czy Światowa Organizacja Zdrowia, Bank Światowy i UNICEF, na podstawie którego została opracowana mapka, nie tylko ta jedna, ale ich jest około ośmiu, gdzie w oparciu o różne wskaźniki jest pokazany, jest ukazany, przedstawiony stan dostępu do wody pitnej globalnie. I muszę przyznać, że wydawało mi się, że jest gorzej. Ale jak bardzo źle, czy jak bardzo dobrze jest, to myślę, że po obejrzeniu tego odcinka Państwo będą wiedzieli. Tytułem także wstępu dodam, że mapki to nie tylko. Oprócz tego będą różnego rodzaju wskaźniki, tabele i żeby zachować rzetelność, także odnośniki do źródeł. Więc jeżeli kogoś zainteresowałem, to zapraszam. W linku w opisie dam namiar na tenże raport, jak i na wszystkie te mapki, które użyję podczas tego filmiku. Więc jeżeli zainteresowałem, to nie pozostaje mi nic innego, jak przejść dalej do odcinka. Otóż niebezpieczne źródła wody, i to stwierdzenie będzie powtarzane wielokrotnie podczas tego filmu, są odpowiedzialne za milion dwieście tysięcy zgonów każdego roku. Jest to jednym z największych problemów zdrowotnych i środowiskowych na świecie, szczególnie, i tutaj nic odkrywczego, dla najbiedniejszych na świecie. Brak do bezpiecznych źródeł wody jest głównym czynnikiem ryzyka chorób zakaźnych, w tym cholery, biegunki, czerwonki, wirusowego zapalenia wątroby typu A, duru brzusznego i polio. Pogłębia różnice w niedożywieniu, a w szczególności zahamowuje wzrost u dzieci. Według badania wspomniane milion dwieście tysięcy ludzi zmarło przedwcześnie w dwa tysiące siedemnastym roku. Aby umieścić to w jakimś kontekście, była to trzykrotność liczby zabójstw w dwa tysiące siedemnastym roku i równowartość liczbie ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych na całym świecie. Przechodząc do pierwszej mapki, przedstawia ona, jak w krajach o niskich dochodach niebezpieczne źródła wody są przyczyną sześciu procent zgonów, to jest tak globalnie, i odwołując się znowuż do wspomnianego dwa tysiące siedemnastego roku, było to dwa przecinek dwa procent zgonów na świecie. I zaraz przejdziemy po tej mapce, ale jako ciekawostka, na mapie można znaleźć e, takie przypadki, gdzie We wspomnianym dwa tysiące siedemnastym roku procent zgonów wahał się od czternastu procent w Czadzie do około, i to było jeden na siedem zgonów, do około jednego setnego procenta w krajach Europy. Z grubsza tutaj każdy kraj reprezentuje podobny poziom. Kiedy porównujemy udział zgonów przypisanych niebezpiecznej wodzie w czasie lub między krajami, porównujemy nie tylko zakres dostępu do wody, ale także jego dotkliwość w kontekście innych czynników ryzyka śmierci. I to powiedziawszy, mm, widzimy ewidentnie, że na tej mapce w latach dziewięćdziesiątych, bo ten zakres akurat tu jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące dziewiętnastego, w zasadzie zmieniał się wszędzie, poza chyba jednym krajem, który jest tak centralnie tutaj w Czadzie. Można dodatkowo kliknąć albo kursorem sobie przewinąć po kolejnych zakresach procentowych. I tak, w Czadzie zjazd, jeżeli można to tak nazwać, z trzynastu i dwóch dziesiątych do dziesięciu ponad procent w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie Polska oscyluje w okolicach jednego, od jednego dziesiąte, od jednej, nie dziesiątej, przepraszam, jednej setnej do jednej dwu-, dwusetnej procenta. I ponieważ tu się można zgubić, można przejść sobie na wskaźniki, gdzie wybrałem Rosję i Stany Zjednoczone, gdzie nawet w Rosji, mm, spadło z siedmiu setnych do jednej setnej, gdzie w Stanach Zjednoczonych tak de facto wzrosło do tych, do takich wartości. Można jeszcze dodać inny kraj i niech będzie na przykład Polska, bo tutaj wszystkie można sobie wybrać kraje. Zaznaczamy, zamykamy i Polska gdzieś tutaj oscyluje w połowie stawki, aczkolwiek w tym momencie wyżej, znaczy w tym momencie. To są dane na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dodatkowo jest tabelka, gdzie można sobie uporządkować te dane w dwa tysiące, przepraszam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Można dać sortować góra, dół. Nie we wszystkich krajach są dostępne dane, ale tam gdzie są, można zobaczyć. I teraz przejdźmy do kolejnej mapki. To jest, e, gdzie widzimy wskaźnik mierzący liczbę zgonów na sto tysięcy mieszkańców w danym kraju lub regionie. I staje się jasne, że istnieją duże różnice w wskaźnikach zgonów między krajami, gdzie wskaźniki są wysokie i są to kraje o niższych dochodach, szczególnie w Afryce subsaharyjskiej i Azji. Wskaźniki są tutaj często nawet dochodzą do pięćdziesięciu zgonów na sto tysięcy mieszkańców, a na przykład w Republice Środkowoafrykańskiej i Czadzie było to ponad sto zgonów na sto tysięcy mieszkańców. Porównując to ze wskaźnikami śmiertelności, śmiertelności w krajach o wysokich dochodach, na przykład w całej Europie, wskaźniki są poniżej zero przecinek jedna dziesiątej zgonów na sto tysięcy. To ponad tysiąckrotna różnica. Kwestia niebezpiecznych warunków sanitarnych jest więc w dużej mierze ograniczona do krajów o niskich i średnio niskich dochodach. Śmiertelność spada wraz z wzbogaceniem się krajów. I tutaj po raz kolejny można puścić sobie tak zwanego timelapsa, gdzie to jest pozytywne, jednak tych ciemnozielonych kwadracików czy kolorów krajów ubywa, co nie zmienia faktu, że w Czadzie jest to sto czterdzieści jeden zgonów na sto tysięcy mieszkańców w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W, na przykład e, niech będzie Brazylia. W Brazylii to już jest dwa i dwie dziesiąte z grubsza. Polska na tym tle zero przecinek jedenaście setnych. I znowuż możemy przejść przez tabelki, gdzie sobie zestawiłem, dlaczego takie, a dlaczego nie kraje. Liberię, Indię, Meksyk, e, Wyspy Cooka, Bermudy, Maltę. No i może tradycyjnie też dodam Polskę, tak żeby, a może też Portugalię, a czemuż by nie. I w zasadzie nie, nie zmienia to żadnego obrazu, bo Polska, Malta, nie Malta, tylko Polska i Portugalia gdzieś tam na dole stawki, a Liberia, Indie dalej wie, o wiele, o wiele wyżej. I podobnie dla osób wielbiących się w statystyki albo potrzebujących to, tego do jakichś opracowań, prac, odsyłam do tabelki. Źródło też jest podane. Kolejna mapka. Share of the population, czyli ilość populacji z, do źródeł wody. I to jest teraz taki, taka poczwarka językowa. Dobrze zarządzanych. I tutaj Polska na przykład nie ma danych, ale nie ma danych w dwutysięcznym roku, ale w momencie jak chyba weszliśmy do Unii, czyli tu już w dwa tysiące piątym roku, już takowe badania się pojawiły. Czyli jaki procent, jaka część populacji ma dostęp do, to się nazywa zarządzanych źródeł wody, czyli mniej bądź bardziej podlegających kontroli. I w Polsce dziewięćdziesiąt jeden procent. To mówimy głównie o dostępu do rurociągów I to się też zmienia w czasie. Puśćmy sobie timelapsa. Niestety gro krajów afrykańskich jest poza jakimkolwiek e, statystykami i w zestawieniu takim też subiektywnym zestawiłem sobie Grecję, Hongkong, Niemcy, Polskę i też można było sobie zaznaczyć kraje o wysokim dochodzie jako taka, mm, taki konglomerat różnych państw. No i zestawiłem to na przykład z Afganistanem. Ale mogę też do, dorzucić Albania gdzieś po środku, Algieria też gdzieś po środku. I tak dalej, i tak dalej. W tabelce też można sobie sto procent ludzi na Gibraltarze ma dostęp, w Kuwejcie tak samo, Liechtensteinie, Malcie, Maroku, przepraszam, w Monako, w Norwegii, w San Marino, ale już na przykład w San Marino, nie, przepraszam, w Norwegii spadło to. Spadło do dziewięćdziesięciu ośmiu i sześćdziesięciu czterech setnych. Kolejna podobna mapka, tylko tym razem to już nie jest część populacji, a po prostu w liczbach. W liczbach i tutaj jest Polska, kliknąłem sobie, z trzech milionów spadło do sześciuset tysięcy, trzydziestu trzech dokładnie, gdzie tego dostępu do wody nadzorowanej, tak bym to nazwał, nie ma. Puśćmy timelapsa. To w zasadzie jest bliźniacza mapa z, z poprzednią, z tym, że tutaj jest już udział w liczbach i na przykład między sto a pięćset milionów, bardzo duży zasięg w Nigerii i tutaj niestety rośnie, tendencja jest odwrotna do zamierzonej, Etiopia oraz Pakistan sto czterdzieści jeden milionów, a zero do jednego miliona, no w zasadzie cała mm, północna hemisfera, ale tu mnie zaskakuje, że na przykład w Stanach Zjednoczonych jest to osiem milionów. Wracając do poprzedniej mapki, w Stanach Zjednoczonych to odpowiada w okolicach dwóch i pół procent populacji nie ma dostępu do takiej wody. I przedostatnia mapka. Ta przedostatnia mapka niejako wyjaśnia, co to jest to ulepszone źródło wody, to zarządzane źródło wody. I definicja ulepszonego źródła wody pitnej obejmuje wodę wodociągową w lokalu, na przykład są to przewodowe przyłącza wody do gospodarstwa domowego, znajdujące się w mieszkaniu użytkownika na działce lub podwórku, oraz inne źródła takie jak publiczne krany, hydranty, studnie rurowe lub odwierty zabezpieczone studnie kopane, chronione źródła i zbieranie wody deszczowej. To zbieranie wody deszczowej jest dla mnie dyskusyjne, Ale jednak jest to zakwalifikowane, jeżeli to jest, zostało zrobione w sposób celowy, jako właśnie takie źródło wody ulepszonej. Należy pamiętać, że dostęp do wody pitnej z ulepszonego źródła nie gwarantuje, że woda jest bezpieczna. I tutaj mógłbym odwołać się, czy dać gwiazdkę i odwołać się do tej właśnie wody, choćby nawet deszczówkowej, ale i też do jakichś kopalny, kopanych studzien, które mogą być w bliskiej odległości mm, jakichś zanieczyszczeń, mm, których nie widać. E, więc te źródła nie gwarantuje, że woda jest bezpieczna lub odpowiednia, ponieważ te cechy nie były badane, więc tak de facto nie wiemy. Jednak udoskonalone technologie wody pitnej w większym czy z większym prawdopodobieństwem niż te określane jako nieulepszone zapewniają bezpieczną wodę pitną i zapobiegają kontaktowi na przykład z ludzkimi odchodami. Patrz, choćby nawet szamba odpływowe. I tak, w dwa tysiące dwudziestym roku sześć procent światowej populacji nie miało dostępu do ulepszonych źródeł wody. I na przedstawionej mapie widzimy odsetek ludzi na całym świecie, którzy nie mają dostępu do takiej właśnie wody. W Polsce trzy setne, we wspomnianym Czadzie trzydzieści dziewięć procent. To już można powiedzieć zaokrąglenie rzędu siedmiu setnych nie wpływa wiele, podczas gdy w Polsce byłoby to zmiana te siedem setnych o sto procent. I znowuż, jak puścimy timelapsa, to światowa sytuacja się polepsza. Tu akurat jest od zakres od dwutysięcznego do dwa tysiące dwudziestego roku i między pięćdziesiąt a sto procent to jest jeden jedyny rodzunek, to jest Papua Nowa Gwi-, Nowa Gwineja, gdzie pięćdziesiąt dwa procent populacji nie ma takiego dostępu. To jest naprawdę porażające. I znowuż zestawiłem sobie kilka krajów: Madagaskar, Nigerię, Kenię, Pakistan, Peru, Chiny, Indię. Dodamy Polskę, ale w sumie jak dodamy, to ona będzie szorowała w tym towarzystwie po ziemi, co nam jednak nie zabrania. I bingo. I Polska jest gdzieś tutaj. Startowaliśmy w dwa tysiące piątym roku z poziomu prawie dwóch procent, a obecnie jesteśmy na poziomie trzech setnych. Dodatkowa tabelka. Można sobie filtrować. Tutaj widzę, w Angolii jest zaznaczone na przykład koniec w dwa tysiące siedemnastym, szesnastym, dziewiętnastym dla Bahamów, więc też źródło wskazuje w przypadku nie do końca najświeższych danych bądź korespondujących z tą tabelką dwa dwadzieścia.
I ostatnia mapka jest bliźniaczą do poprzedniej, z tym, że pokazuje w liczbach dostęp do źródeł wody ulepszonych, ale no dla mnie jest to w jakikolwiek sposób zarządzanych, więc w Polsce to jest dwanaście tysięcy osób, można powiedzieć mało, ale dalej za dużo. W Czadzie jest to sześć i pół miliona, dokładnie sześć milionów czterysta dwadzieścia tysięcy i na przykład Demokratyczna Republika Konga trzydzieści sześć milionów. W Demokratycznej Republice, Republice Konga w zasadzie tyle osób, ile w tym momencie Polska sobie liczy, nie ma dostępu do takiej wody. To jest po prostu tragedia. I znowuż timelapse pokazujący, że jednak globalnie się to poprawia, aczkolwiek w Chinach tych milionów jest siedemdziesiąt dwa. Więc procentowo jest to mało, bo kraj jest potężny, jeżeli chodzi o ludność, ale porównując to na przykład, nie wiem, z populacją Francji, to byłaby, że to byłoby, przewyższałoby cały kraj, czy Hiszpanię, czy na przykład Wielką Brytanię. To akurat Anglia. To Wielką Brytanię jeszcze by, trzeba by w tym zestawieniu dodać na przykład Irlandię. I można powiedzieć tyle. Nie jest źle, jest coraz lepiej, ale dalej jeszcze jest wiele do zrobienia. Odsyłam wszystkich zainteresowanych do źródeł umieszczonych w opisie. I cóż, życzę miłego dnia. Do widzenia.